Cześć, witajcie ponownie na Strefie Typów. Lecimy z kolejnym dniem mundialu. Zanim przejdziemy do typów, no to oczywiście prośba o subskrypcję oraz łapki w górę, ponieważ bardzo, ale to bardzo pomaga nam się to rozwijać. No i oprócz tego jest elegancka promocja w Fuksiarzu. Co musicie zrobić? Musicie zarejestrować się z linku, który znajduje się w komentarzu pod filmem. No i później zagrać swój pierwszy kupon. Jeśli ten kupon jakimś cudem nie wejdzie, no to dostaniecie połowę zwrotu stawki od razu do wypłaty. Także nic, tylko korzystać z takiej eleganckiej promocji. No i oczywiście jeszcze konkurs do wygrania 25 zł w Fuksiarzu. Co musicie zrobić? Musicie wytypować dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu pomiędzy Koreą i Brazylią. Także typujemy do godziny 20, a teraz lecimy z kuponami, które zostały nam podesłane i które koniecznie chcemy Wam dzisiaj pokazać. Pierwszy kupon jest od Janka. Janek gra swój kupon za 425 zł, kurs dwóch zdarzeń 2,70 i do wygrania ma nieco ponad tysiaka. Co to za zdarzenia? Jako pierwszy mecz Japonii z Chorwacją jest tutaj grany po prostu awans Chorwacji, która bardzo fajnie pokazała się w grupie. Widać było, że obrona działa, środek pola no z takimi zawodnikami jak Modric, Brozovic, Kovacic musi być zdominowany. No i w ataku też coś potrafią stworzyć. Także awans Chorwacji w meczu z Japonią, która została drugi mundial z rzędu nieco przepchnięta do fazy pucharowej, no jest moim zdaniem faktycznie bardzo dobrym pomysłem. Drugi mecz to Brazylia z Koreą Południową i grana jest tutaj Brazylia z handicapem, czyli po prostu, że Brazylia ten mecz spokojnie, minimum dwoma bramkami wygra. Też całkiem sensowny typ, no Brazylia raczej nie powinna tutaj sobie stwarzać większych kłopotów. Z tych dwóch zdarzeń, tak jak mówiłem, kurs 2,70 i to są typy Janka na dziś. Drugi kupon, który został nam podesłany, to jest kupon od Krzysztofa. Krzysztof również gra dubla na dzisiejsze dwa mecze Mistrzostw Świata. Pierwszy oczywiście mecz Japonii z Chorwacją i jest tutaj grany under fauli, poniżej 26,5 fauli w meczu. Widać od razu, że faza pucharowa, pierwsze mecze nie były zbyt nasiąknięte faulami, drużyny raczej skupiały się na tym, żeby grać w piłkę, nawet Polacy chcieli w tą piłkę grać, także niewykluczone, że również w meczu Japonii z Chorwacją tych fauli nie będzie za dużo. Under 26,5 po kursie 1,70. Drugi mecz Brazylii z Koreą również jest grany under fauli, linia o 1 faul niższa 25,5. Tutaj również faktycznie tych fauli nie powinno być zbyt wiele. Brazylijczycy skupią się na grze w piłkę, Koreańczycy nie widzę tego, żeby mieli tak dużo faulować. Under 25,5 po kursie 1,75. Także mamy elegancki kupon na under fauli. Krzychu daje z tego kurs 2,98, stawia 870 zł. Także idealnie pod to, żeby ominąć podatek, bo do wygrania są 2279 zł i 40 groszy. Kolejny kupon na dziś od Dominika, jest to czysty singierek na awans Japonii z Chorwacją. Japonia pokonała Niemców, pokonała Hiszpanów, no mieli wpadkę z Kostaryką, no ale teraz Dominik uważa, że dobra forma zostanie podtrzymana z europejskimi drużynami, z mocnymi europejskimi drużynami i Japonia Wskoczy do kolejnej rundy kosztem Chorwacji. Kurs na to zdarzenie 2,60, stawka 220 zł i Dominik nieco ponad się podwaja, bo do wygrania ma 503 zł. I ostatni kupon na dziś od Mateusza. Mateusz gra tutaj dubla na rzuty rożne. Najpierw w meczu Japonii z Chorwacją gra to, że w meczu Japonia będzie mogła mieć maksymalnie dwa rogale mniej niż Chorwacja. Jest tutaj grana Japonia z handicapem rzutów rożnych plus 2,5. Z kolei w drugim meczu Brazylii z Koreą Południową jest grane to, że w pierwszej połowie Brazylijczycy będą mieli minimum dwa rzuty rożne więcej niż Korea. Bardzo fajne zdarzenia, ciekawa rozkmina od Mateusza. Z tych dwóch zdarzeń kurs ogólny 2,46, stawka 250 zł, do wygrania 540. Tak wyglądają kupony, które zostały nam na dziś podesłane. Cztery bardzo fajne kupony na dwa mecze Japonii z Chorwacją, Brazylii z Koreą, także Mistrzostwa Świata trwają w najlepsze. No nie, wydaje mi się, że czas już na jakąś niespodziankę w tej 1/8, bo póki co wygrywają tylko i wyłącznie faworyci. Czas, żeby się coś zmieniło. Pytanie, kto? Może Koreańczycy zaskoczą z Brazylią? To byłby naprawdę hicior. Dobra, dzięki za to, że oglądaliście. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę, bo tak jak mówiłem, jest to dla nas bardzo, ale to bardzo pomocne. Widzimy się jutro. Do zobaczenia.